Ten okrzyk syte gardeł, witamy w Tarnobrzegu. Przyjmij szybko gardę, przy żółtej ST każdy pełni wartę. Wiara z niepodległości ma zasady twarde. Fanatyzm wzrasta na ulicach tego miasta. Żółta horda nadciąga i nikt nie mówi basta. Głośny doping dla tych, co walczą na murawie. Setki flag na kijach i piro odpalane. Za każdym razem leśne dziady pozdrawiane, bo na ich zakazy mamy wyjebane. W ślad za siarką znów drogę jedziemy. Z obronną ręką ze wszystkiego wyjdziemy, bo ramię w ramię ekipa za ten klub walczyć będzie, a policja jebana zawsze i wszędzie wpierdalać się musi, lecz nas to nie studzi. Spójrz, ilu ludzi ma we łbie najebane, a zielono-czarno-żółte barwy w sercu zapisane. A my kolejne dni przy oprawie spędzane, na meczu to pokazane, wyszło zajebiście. Ultras Klub Siarka z całego serca oczywiście.
Siarka Tarnobrzeg, mamy się dobrze. Jeśli w nas wątpiłeś, to błąd popełniłeś, bo
Rośniemy w siłę i nadal będziemy na kibicowskim szlaku, niejedno pokażemy.
Siarka Tarnobrzeg, mamy się dobrze. Jeśli w nas wątpiłeś, to błąd popełniłeś, bo
Rośniemy w siłę i nadal będziemy na kibicowskim szlaku, niejedno pokażemy.
Od kołyski aż po grób, do grobowej deski. Teraz my, strażnicy żółtej eski. Zaciśnięte pięści, odpalone race. Dumni po zwycięstwie, wierni po porażce. Ciągle za tym miastem, to w jedną stronę bilet. Wyjazdy, melanże, niezapomniane chwile. Nawet czwartej lidze ta miłość kwitnie, zobacz, możesz nas nienawidzieć, musisz nas szanować. Proste słowa, to płynie z tych dzielnic. Wyspiański, Sikorski, Skalna, Kopernik, Ser, Bogdanówka, Dzików. Masz tu dobrych zawodników, ultrasów, holsów, siarkowych fanów. Fanatyzm po prostu, nic dla szpanu. To mój nauk, te mecze i to wszystko. Nieważne jak daleko byłem, zawsze miałem blisko w sercu ten klub, wiem, nie zapomnę o nim. Pozdrawiam Dębicę, biało-zieloni i ten, co dzisiaj nie z nami. Na wolność czeka, chuj zakazami, gardła zdarte, wielka heca. Do zobaczenia na kolejnych meczach.
Siarka Tarnobrzeg, mamy się dobrze. Jeśli w nas wątpiłeś, to błąd popełniłeś, bo
Rośniemy w siłę i nadal będziemy na kibicowskim szlaku, niejedno pokażemy.
Siarka Tarnobrzeg, mamy się dobrze. Jeśli w nas wątpiłeś, to błąd popełniłeś, bo
Rośniemy w siłę i nadal będziemy na kibicowskim szlaku, niejedno pokażemy.